Cześć Państwa, jestem Tajemny Raper. W dzisiejszym odcinku Hardcora, jak zauważyliście, jestem na boso. Można się domyśleć, będę chodził, szedł do końca wioski i z powrotem na boso. Jeszcze bolącą nogą. Więc zaczynamy! O kurczę, ten wiatr przeszkadza. Ale to będzie mój najlepszy odcinek chyba.
Jak dobrze ja noszę okulary. No.
Niż na torach.
Nie ma która chce mi się nie da przebić.
No chyba nie, ale to będzie najlepszy.
Ja pierdzielę, jak to śmiesznie dla mnie wygląda. Tak, dzień dobry, bo idę i ten nagrywam i to tak bekowo wygląda.
Tu, kamień. Jeszcze tutaj są kamienie, to jeszcze utrudnia sprawę.
No. Nie no, nie wierzę. Weź co zrobisz.
Ja wiem, widzę dzisiaj, że te klasy, to tak sobie utrudniłem zadanie.
Szedłem się na śródni po tym ojść.
O, fuck, co to jest?
Schodzimy na ulicę?
Po co? Nie wiem, lepiej dla panów. Gadam, jak podoba, podoba się ten odcinek i chcecie, żeby moja kuzynka też to zrobiła, postawcie łapeczkę w górę, dajcie suba i myślimy taki sam hardcore, ale aż do, będziemy szli do mostu
Albo do torów.
albo do torów
Ale musi być chociaż cztery, dwadzieścia subów.
na boso. Ponad już dwadzieścia siedem, ponad już dwadzieścia subów jest, dwadzieścia siedem. Jeszcze trzy suby zostały nam do mega hardcore'u. Czyli dacie, to trzy osoby dacie, daję wam, trzy osoby dadzą nam suba i zaczyna, i może,
Ja schodzę na ulicę. No bo ja tutaj nie przejdę, bo tu mega chujkuję, a ja mam krótką koszulkę.
no ty masz buty, a ja?
Sorry, ty.
Widzicie, tutaj są takie krzaki, jak zauważyliście, i jest trudniej, coraz trudniej jest.
No, bo one festkują, a tam jest jeszcze o, proszę bardzo.
Oho, teraz będzie gorzej.
<laughs>
Sucha się kończy tam koło znaku. Teraz będę szedł po ulicy, bo tutaj nie ma chodnika. Więc zaczynamy kolejny. Musieliśmy trochę wyłączyć film, bo coś kamera nam
Działała.
nie działała, to musieliśmy naprawić, ale wróciliśmy kolejnym filmem. Później jakoś połączę te dwa filmy, bo umiem.
Ej, jak byliśmy tym kijem, teraz mnie to miejsce boli, jak dostałam tym kijem, oła.
Ja mam gorzej z tą nogą.
No wiem. Ogólnie mój ukochany, przykochany kuzyn, który nie ma rozumu trochę, e, bił mnie na placu kijem, znaczy od łopatki tym połamanym, e, tą częścią do trzymania.
Gdzie ja? To ulica.
Znaczy to ja taką pięciolatkę, którego podrywa, biła mnie tym i teraz mnie tak z miejsca nawala, bo dostałam w ciul, bo się mocniej zaczęłam huśtać i tak przywaliłam o to i ona mi tym jeszcze dowalała.
To ulica, nie ja. Jednak jest tutaj chodnik, ale po co chodnikiem iść, że idę na boso po ulicy.
W których jest pełno kamyków, haha, beka.
Więc już to jest koniec, słuchaj. Na dowód, że jest koniec, to dotkn- próbuję ten znak dotknąć. Dobra, jak chcecie, to, mo- to idziemy już z powrotem. Al, albo już kończymy, więc żegnam was. Moja kuzynka, czyli kamerzystka, też żegna was. Zobaczymy się w kolejnym odcinku i żegna was tajny raper i moja
Kuzynka! Co kamerzystka Ryksana, cześć!